Jest taka sytuacja zaistniała. Jeżeli tego Państwo nie wyjaśnią, ja Wam zapłaciłam rachunek, który miałam zapłacić. Jeżeli nie wyjaśnicie tego, ja Was podaję do sądu, bo ja już nie mam sił ani cierpliwości.
Proszę dowód osobisty, dobrze? Mogę pani...
Ja z Wami wygram, ponieważ ja mam dowód na to, że rachunek widnieje zapłacony. Możecie sprawdzić w Żabce na kamerach, kamery w Żabce są zainstalowane i sprawdzić, przejrzeć materiały, kiedy był rachunek płacony za gaz.
Dobrze, proszę mi dać dowód osobisty, ja sobie panią odszukam w ewidencji i zaraz sprawdzimy.
Dzwoniłam do Państwa, nikt nie odbierał, żaden telefon jest nieaktywny. Rachunki nawet przyniosłam wszystkie. I ten rachunek, ten niby, co jest niby rzekomo y, faktura końcowa zapłacona przeze mnie, to też jest przyniesiona. Nie dość, że ta firma Kogucik Fortum narobiła namieszanie i nie, nie pomogliście mi z nimi, tylko olelaliście komisyjnie sprawę i musiałam sama to wszystko odkręcać.
Proszę bardzo. No u nas ma pani wszystko zapłacone. Zgadza się.
Słucham?
Tutaj jest wszystko zapłacone.
To dlaczego y, ja mam y, pismo, y, które widnieje skierowanie sprawy do sądu, bo jest niezapłacony
Jakie pani ma pismo? Proszę, proszę mi pokazać to pismo.
Do Teresa ma przyjechać zaraz,
rachunek, pięćdziesiąt złotych na osiemdziesiąt jeden groszy.
Mhm. Ten rachunek jest zapłacony.
No ona tam ma jakieś swoje wytyczne, żeby wiesz tam, chyba w sprawie tego, wiesz, panelu konsultanta.
Teraz się okazuje, że rachunek jest zapłacony.
No, dwudziestego szóstego września go pani zapłaciła i jest zapłacony w tej chwili, tak jak mówię. Nie ma pani w saldzie żadnego zadłużenia.
Dobra, możemy pisać. No hej.
No, nie mam zadłużenia.
No.
A może mi pani wyjaśnić ten pismo, które otrzymałam w dniu wczorajszym?
Może pani je odebrała w dniu wczorajszym, ale ono było wystawione dwudziestego szóstego września, także to jest i, i po tym a rachunek został zapłacony, już pani mówię, też właśnie dwudziestego szóstego września pani dokonała tej wpłaty, dlatego to pismo już jest nieaktualne, bo już ta wpłata jest u nas w systemie zaksięgowana.
Czyli jest na pewno nieaktualne, tak?
I jest wszystko w porządku, nie, to już, no bo pani mówi, pani dopiero wczoraj to sobie odebrała, być może ze skrzynki pani...
Wczoraj przyszło.
No nie mogło wczoraj przyjść dwudziestego szóstego.
Przyszło wczoraj, napisałam dziesiąty, dziesiąty, rok dwa tysiące dziewiętnasty.
A proszę mi da kopertę listem to było polecone, za potwierdzenie nie ma. No pani ze skrzynki pani to wyjęła, tak? Listem zwykłym to było, normalnie w skrzynce.
Tak, bo wczoraj listonosz mi powiedział, że do skrzynki mi to włoży.
No. No, ale jest uregulowane, jest zapłacone, wszystko jest w porządku.
A jaką mam pewność,
Moje słowo. Mówię pani, bo widzę, no nie przyjdzie na pewno, bo jest zapłacona faktura.
że nie przyjdzie kolejne, y, kolejne pismo, że jest zadłużenie?
Nie przyjdzie na pewno, jest zapłacone. Nie ma pani w saldzie żadnego zadłużenia. Że wszystko jest uregulowane.
No, spróbuję pani uwierzyć na słowo.
Nie musi pani próbować, proszę wierzyć. Widzę w systemie dwudziestego szóstego pani dokonała wpłaty i jest ten rachunek uregulowany.
Mhm, dziękuję za informację.